Siemandero wszystkim. Dzisiaj będziemy wymieniać olej w automatycznej skrzyni biegów B M W X trzy, trzy litry diesel. To będzie troszeczkę inna wymiana niż ostatnio pokazywałem, bo tam była cała misa z filtrem, yy, a tutaj jest misa metalowa i jest filtr wymienny razem z uszczelką. Mamy tu Z F A, olej Ravenol, tyle ile trzeba. Także co, bierzemy się do roboty. No tutaj, tak jak mówiłem, jesteśmy pod samochodem już. Misę mamy aluminiową. Właśnie zszedł olej już ten, znaczy przepraszam, yy, metalową. Zszedł olej. Ściągniemy, zobaczymy, w jakim stanie jest ten stary filtr, z którego roku. Także odkręcamy. No, miskę mamy zdemontowaną. Idziemy pod auto. Tutaj mamy o, widoczny filtr. Pójdzie nowa uszczelka, to musimy wyskrobać. A tu pójdzie nowa uszczeleczka. Starą demontujemy. A ładnie odeszła. Delikatnie. Teraz ściągniemy filtr. No, filtr powinien tak zejść bez problemu. O, już mamy filtr. Olej się polał, tak jak zawsze. Teraz zobaczymy, z którego roku ten filtr jest. Jak będzie bity oczywiście. No, tutaj mamy komplet Z F A. Misa zapakowana. I tutaj, co najważniejsze, mamy w komplecie wszystko. Zaletą kompletu Z F A jest to, że mamy, jest, mamy wszystko, co potrzebujemy do wymiany oleju. Łącznie z tą sławną tulejką, gdzie występuje wyciek oleju, no i ubywa nam oleju w skrzyni. Do tego mamy magnesy, nowe magnesy, także wyciągamy tamte, które, które są te opiłki. Mamy korek spustowy, instrukcję montażu, jeżeli ktoś by potrzebował, i, i nową uszczelkę pod misę. Także to jest zaleta kompletu Z F A, że mamy każdy jeden element, który potrzebujemy do wymiany ten. Przejdziemy do misy teraz. Tutaj mamy misę. Normalne zużycie. Olej był już czarny, nigdy nie wymieniany. Rocznik się rozmył na tym, na, na, na filtrze, ale yy, z tego co widziałem, bo to powinien być yy, jeszcze, jeszcze filtr, filtr nie był wymieniany, czyli pierwsza wymiana oleju w tej skrzyni, skrzyni biegów. Także będzie, będzie, będzie czuć yy, w jeździe na pewno, że jest nowy olej w skrzyni. Także czyścimy i zakładamy. Jeszcze musimy wymienić tylko tą sławną tulejkę.
Czyli dostać do tej tulejki, musimy sobie popuścić linkę tutaj. Na trzynastkę. Się nie wpadło do tego, a to nic. Tu mamy na trzynastkę. O, klucz. Linkę zwalniamy, tu widać. I tam widzimy w oddali naszą tulejkę sławną. O, widzicie? Też jest. Też się ślimaczy olej tu. Za chwilę by lało. Damy nową i będzie wszystko dobrze. Musimy to wydmuchać przed montażem i dajemy nową tulejkę. Tutaj macie odblokowanie. Tam wszystko instrukcja jest nawet pokazana w instrukcji, jak ją wymienić. No, tutaj magnesy wymienimy. O, wyciągniemy je i damy nowe magnesiki. No, tulejkę mamy wymienioną. Tu mamy starą. Są płaskie o-ringi, już się nie będzie lać z tego tam. Tutaj trzeba jeszcze opuścić całą łapę i skrzynię trzeba na dół opuścić, żeby był lepszy dostęp, <clears throat> żebyście mieli lepsze pole, po, pole manewru, nie? Czyli skręcamy teraz łapę, podnosimy skrzynię, zakręcamy misę i będziemy napełniać skrzynię biegów. No, nowy filtr mamy zamontowany. Teraz będziemy kłaść misę. Misę zakładamy bez żadnych silikonów, bez niczego. Znaczy, jeżeli chodzi o uszczelkę, dobrze sobie oczyścić i, i po prostu dokręcić i tyle. Żadnych nie dajemy tu silikonów. Uszczelka ma być sucha, skręcamy i tyle.